Maryśka, Pokłóciłem się z księdzem.
Co? A o co tak?
A, a o dziecko poczęte.
Jezus Maryjo, to ksiądz ma dziecko poczęte?
Ja nie wiem co mo, ale powiedział, że staje w obronie życia poczętego.
A ty, a ty nie stajesz?
E, no to ja jeszcze bardziej staję za życiem poczętym, niż księdzu bardziej nawet ja staję.
Ty, to, to o co on się obraził?
Łona.
O jakie ona?
Zwykłe, na. Rozumiesz?
Nie.
Jasny pieron, no mos, jak ci to babo wytłumaczyć? Mos, no mos przykład i mos na przykład, rozumiesz?
A co na, na przykład?
Ja rozumiesz, bo mos, mos zdrowie i mos na zdrowie. Łuki i, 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 i nauki mos. I, i mos pletki i mos na pletki. Rozumiesz?
Na pletki, Jezu, coś ty nawywijał, człowieku.
Ale nic. Ja mówię normalnie, proszę księdza, ksiądz staje w obronie dzieci poczętych przez rodziców, a ja staję w obronie dzieci napoczętych przez księdzów. I on chyba nie ma poczucia humoru, bo się obraził, się o, o na się obraził.